Zadanie, podpunkt B zadania pierwszego z maturalnego męczenia mózgu. Musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Ja lubię sobie tutaj zamieniać na ułamek niewłaściwy. I tak, 4 razy 3 jest 12, mamy 15 czwartych minus 1 trzecia minus 3 razy 3 plus 1, 10 trzecich plus 6 razy 4, 24 plus 5, 29 szóstych minus 9 razy 3 jest, 9 razy 7 jest 63 plus 7 jest 70 dziewiątych. Sprowadzamy do wspólnego mianownika. Tutaj będzie ta liczba 12, tutaj to będzie liczba 18. Więc sprowadzając, mnożę licznik i mianownik przez tą samą liczbę, czyli 3. Tu, żeby było 12, to muszę pomnożyć razy 4 licznik i mianownik. Minus 10 razy 6, 3 razy 6, bo chcę tutaj mieć 18. Plus 29 razy 3 i 6 razy 3. Dzięki temu uzyskam mianownik 18 plus minus 70 razy 2 i 9 razy 2. To się równa 15 razy 3 jest 45 dwunastych minus 4 dwunaste minus i tu mamy tak 60 osiemnastych plus 29 razy 3 otrzymujemy 87 osiemnastych minus 140 osiemnastych. To się równa 45 minus 4 jest 41 dwunastych minus. I teraz musimy sobie zrobić tak. 60 plus 87 minus 140. To jest 7 osiemnastych. To się równa, to się równa. 12 i 18 mają wspólny mianownik 36. Więc żeby było 36 na dole, to mam 12 razy 3 i 41 razy 3 minus 7 razy 2 i 18 razy 2. To się równa. Więc tak, 41 razy 3 to się równa 123. 36 minus 14 36. To się równa 109 36.